Cześć, witam piękne wszystkie raczki na kanale Porozmawiaj z Anią i zapraszam na czytanie tarota na miesiąc wrzesień. Kochani, tak trochę wyjazdowo tym razem. Karty oczywiście zostały wcześniej potasowane. No i cóż, zaczynamy. Raczki we wrześniu. Raczki we wrześniu. Co tam u Was? Idziemy. Ok. Co jest u raczków? U raczków jest taka sytuacja. Myślę, że raki w tym miesiącu powinny zastanowić się, czy nie warto się doszkalać, czy nie warto podjąć jakiejś nauki, nie wiem, jakichś kursów doszkalających, jakieś może studia podjąć, może czegoś się douczyć. W każdym razie edukować się, tak? Zastanówcie się nad tym, dlatego że myślę, że część z Was może chcieć w tym miesiącu działać tak trochę pod prąd, czyli wbrew swojej naturze. Czyli będą przez to sztuczni, nieprawdziwi. No jeżeli działamy nie tak jak dyktuje nam, nie tak, jeżeli działamy nie tak, jak to wypływa wprost z nas, jeżeli udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, no to jesteśmy w tym momencie nieprawdziwi. Jesteśmy przebrani za kogoś, nie? Jakby karty mówią, to nie będzie dobre, dlatego że będziecie źle odczytywani przez innych, to raz, a dwa, no jeżeli jesteśmy nieprawdziwi i jeżeli działamy niezgodnie z naszą naturą, z naszym jakimś przeznaczeniem, to strasznie się męczymy tak naprawdę, kochani. Taka nienaturalność, taka sztuczność, no to jest coś potwornego, to jest męczące dla osoby, która musi udawać i dla osób z otoczenia, które muszą taką osobę znosić, nie? Działamy raczki zgodnie z waszymi zdolnościami, zgodnie z waszymi umiejętnościami, z waszym charakterem. Także nie udawajcie nikogo innego. Macie być sobą i nie działać, kochani, na pokaz. To się mija w ogóle z celem. I teraz tak, kochani. W związku z tym w stałych relacjach myślę, że może się okazać Część tych relacji będzie musiała przejść pewną zmianę. Tu się będzie musiało coś zmienić, trzeba będzie coś zakończyć, żeby za chwilę rozpocząć coś nowego. I to nie musi być jednoznaczne z zakończeniem relacji. Chociaż część z Was może podjąć taką decyzję, że kończę tą relację, bo ona już od dawna tak naprawdę tej relacji nie ma. Tej relacji nie ma. Więc ci, którzy podejmą taką decyzję, będą gotowi na podjęcie nowego, pięknego etapu w swoim życiu. Ci, którzy uważają, że wystarczy wprowadzić, przetransformować coś w tej relacji, coś pozmieniać, coś z niej wyrzucić, wprowadzić coś nowego, bo na pewno są w tej relacji stare schematy, stare poglądy, stare myślenie, które jest przestarzałe i nie wróży nic dobrego dla takiej relacji, więc trzeba się tego po prostu pozbyć, nie? I wprowadzić w coś nowego. Wtedy ta relacja nabierze nowego wymiaru. To ci, którzy uważają, że tam jeszcze jest miłość, jeszcze jest uczucie, to o taką relację warto zawalczyć i wprowadzając zmiany, transformując ją. Jeżeli chodzi o singli, kochani, to ja myślę, że single w tym miesiącu, ja nie wiem, czy będą zainteresowane znalezieniem kogoś, dlatego że ja taką widzę takie zmęczenie wasze, takie przytłoczenie całą tą sytuacją, jakbyście byli zmęczeni tym, że macie kogoś znaleźć, nie wiem. A szkoda, bo możecie, ale żeby to się zadziało, no to trzeba, żeby to się zadziało, to trzeba zmienić troszeczkę postawę, kochani. To nie można być w takiej postawie udręczonego, zmęczonego, takiego, no właśnie, z taką ciężkością, jak mamy wejść w nową relację, szukać kogoś, no ten ktoś od razu już na przedbiegach nas ominie, będzie omijał szerokim łukiem, no bo kto chce być z kimś takim, nie? Więc to nie w ten sposób. Raczej uważam, że raczej trzeba by najpierw mieć chęć pozbycia się tego takiego zmęczenia i wtedy można dopiero być gotowym na otwarcie nowej relacji. A na razie ja widzę, że single raczej są zmęczone, tak trochę zmęczone, no właśnie, czym zmęczone?
życiem, zmęczone szukaniem, tak jakbyście byli dobite, że tym, że nie udało się do tej pory. Więc to myślenie, jak powiedziałam wcześniej, nie jest wasze. To nie jest wasze. To jest gra jakiegoś pozoru. I w ogóle was to nie zbliży do znalezienia tej drugiej połówki. Wy macie być otwarci, wy macie się uczyć, wy macie się rozwijać. Nowe wiadomości, nowe treści mają do was dochodzić. Kochani, w sprawach zawodowych to teraz tak, osoby, które są na etacie, to uważam, że jest tutaj duże takie zadowolenie, ale ono wypływa z tego, że umiecie w tej pracy znaleźć balans i harmonię. Czyli wasza praca jest odpowiednio gratyfikowana, wasze działania są odpowiednio zauważane przez waszych zwierzchników. Także macie taki komfort robienia, wykonywania pracy, którą po części lubicie, a z drugiej strony jest ona odpowiednie pieniądze za to dostajecie. Jest taki balans. Nie czujecie się ani przemęczeni, ani wykorzystywani, wszystko po prostu gra, jest na miejscu. Jeżeli chodzi o osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, to uważam, że tutaj może w tym miesiącu być takie, ja bym powiedziała, wiem, może lekkie rozluźnienie, a może to rozluźnienie będzie wynikało z tego, że będziecie mieli co świętować, może jakieś nadzwyczajne zyski w firmie, może osiągnięcie jakiegoś fajnego pułapu, może to, że wejdziecie na jakiś wyższy level, jeżeli chodzi o rozwój firmy. W każdym razie będzie możliwość do takiego celebrowania, czyli generalnie cieszenia się, że idzie nam dobrze. Tak? Natomiast ci, którzy szukają pracy, to ja nie jestem pewna, czy oni wiedzą, co oni szukają. Czy oni chcą tą pracę znaleźć. Jest jakaś taka konsekwencja w tym działaniu waszym, żeby tą pracę znaleźć, ale ja myślę, że tu jakby nie do końca wiecie, co chcecie znaleźć. I jak wam się uda określić, w jaką stronę chcecie podążać, to będzie już super. Dlatego, że nie spodziewacie się zupełnie w tym miesiącu takich, ja bym powiedziała, z waszej strony po pierwsze, takiej dużej siły i mocy sprawczej, która pozwoli Wam ogarnąć każdy temat, który ruszylibyście w tym miesiącu, to po pierwsze. A po drugie, trzeba mieć na uwadze, że w tym miesiącu mogą się pojawić naprawdę bardzo nieoczekiwane wiadomości i bardzo niespodziewane działania, które bardzo dobrze rokują. I dlatego im bardziej będziecie autentyczni, prawdziwi i szczerzy sami ze sobą, tym łatwiej to wyłapiecie, tym łatwiej to przetworzycie i tym łatwiej też będzie Wam wejść w taką energię osób, które po prostu sobie poradzą, bo Wy nie będziecie musieli udawać, że sobie z tym poradzicie, Wy po prostu sobie z tym poradzicie. Dlatego ta prawdziwość i autentyczność Wasza jest bardzo ważna w tym miesiącu. Uczenie się, rozwijanie się, szukanie nowych treści, nowych wiadomości, tak? To jest to, na czym warto, kochani, w tym miesiącu, na co postawić. I świadomość tego, że możecie więcej niż możecie, chociaż czasami może Wam się raczki wydawać, że nie, to Wy nie dacie rady. Nie, dacie radę. Bo szanse i możliwości będą się pokazywały tak znienacka i trzeba trzymać rękę na pulsie. Kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie, dziękuję za obecność na kanale, dziękuję za lajki, subskrypcje. I cóż, życząc wspaniałego miesiąca września z siłą i mocą, zapraszam na kolejne czytanie. Pozdrawiam Was, cześć!